Nice. No, powiem Wam, że mieszkanko całkiem, całkiem. Tu idziemy jeszcze z sypialni. To jest jedna z łazienek. Nasza sypialnia. Niunia już coś śpi tam. Łazienka. Fajnie. Okej, jesteśmy piętro wyżej. Okej, to jest chyba budynek komunalny. Może i nie. Powiem Ci, że ładne osiedle, jak byłeś tutaj w nocy. My przyjechaliśmy tak naprawdę tutaj o 2 w nocy, więc my nic nie widzieliśmy. Ale fajnie. Hejka. Słuchajcie, jest 17, 18 października, a ja jestem na ramionczkach w Hiszpanii. Masakra. Chodzimy tutaj po osiedlu. Zwiedzamy sobie. Powiem wam, że jest czyściutko, nie ma ani papierka do brudu, nic kompletnie, nic jest po prostu tak zadbane, że jestem w szoku, bo jednak w Manchesterze te ulice i tak dalej są bardzo, bardzo, bardzo brudne. Nikt nie dba o porządek, każdy rzuca wszystko, na co ma ochotę, wszędzie. Więc tak pokrótce tylko powiem, że przyjechaliśmy do Hiszpanii głównie po to, bo myślimy się, tak mamy gdzieś kiełkuje nam z tyłu głowy taka myśl, żeby się przeprowadzić do Hiszpanii i już jesteśmy tutaj po raz trzeci, czwarty, nie pamiętam. No i chcemy się przeprowadzić. Będziemy w poniedziałek oglądać Kilka domów i w czwartek też, więc mamy dosyć sporo viewingów. Więc będziemy oglądać parę domów. Wezmę kamerkę, też pokameruję, zobaczymy, jak wyglądają domy, bo będziemy oglądać, z tego co pamiętam, 4 nowe, takie, które się mają budować, off plan tak zwane. I też mamy używane oglądać, które są albo do remontu, albo po remoncie, ale te używane wyglądają bardzo obiecująco. Powiem wam, że widoczki, z tego co widzę na zdjęciach, są po prostu przepiękne. Niektóre są położone praktycznie na plaży, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dalej i tu jest basen komunalny. Nice. To było zamknięte, bo jest październik chyba, z tego co czytałam, to one są czynne do października, ale to osiedle ma basen w środku, więc idziemy go poszukać w ogóle, gdzie on jest. Powiem wam, że te kamienie robią taką robotę. Pięknie to wygląda. I te palmy. I góra. <laughs> No, tego w Manchesterze my nie mamy. Zobaczcie, nawet droga na siłownię jest wow. <laughs> Chyba zacznę ćwiczyć. <laughs> Nieźle, powiem wam. Jest. Jest basen kryty. Pure Hall. Tu jest spa, z tego co się orientuję. I mamy siłownię. Powiem wam, że piękna. Naprawdę wow. Tam jest basen, jeżeli ktoś chce skorzystać. Jest siłownia, ciężarki. Dlatego też wynajęłam tutaj właśnie mieszkanie na ten tydzień na takim osiedlu, bo chciałam zobaczyć, przekonać się na własne oczy, jaki jest standard. I powiem wam, że jest spoko. <laughs> Jest naprawdę spoko. Naprawdę. Podoba mi się. Gdyby nie to, że u nas wchodzi w grę tylko i wyłącznie parter, ponieważ mamy psiaki, no to myślę, że takiego penthouse'a byśmy pewnie na takim osiedlu kupili. Bo jest super. Pięknie. Okej, wróciłam się, bo ponoć tu jest sauna. A jest, faktycznie. Sauna. Tutaj jest sauna, tylko chyba sucha. Tak, mokra, ale Tu mamy mieszkanie i na górze samej są penthouse'y, czyli tutaj jest piętro i jeszcze mają, z tego co wiem, wyjście na górę. Fajnie, powiem Wam, naprawdę fajnie, bo z tych największych, najwyższych pięter są najlepsze widoki na pewno. Więc no, jak już mieszkanie kupować takim apartamentowcu dla mnie osobiście, to tylko i wyłącznie penthouse. No ale u nas to się niestety nie sprawdzi, bo mamy dwa psy, więc no niestety no nie męczyłabym naszych psów trzymając ich w penthouse na balkonie, czy nawet na tarasie, bo dla nich, no, znając nasze pieski, lubią wychodzić, lubią mieć ogródek, więc u nas niestety to się nie sprawdzi. Okej, dotarliśmy do centrum Estepony. Jejku, jak jest pięknie, jak to jest tak klimatycznie, zaraz wam pokażę. Zobaczcie sobie sami. Hejka, dzień dobry. Uff, idę na siłownię. Bo wczoraj byliśmy na kolacji, bardzo późnej kolacji, jak to w Hiszpanii. <laughs> W Hiszpanii ponoć tak późno jedzą, ale słuchajcie, jadłam tak pysznego tuńczyka z grilla, że w życiu nie jadłam czegoś takiego. Nigdy jakoś nie byłam wielką fanką tuńczyka, ale teraz... Ale teraz trzeba go spalić. Idziemy spalić kolację, bo nie mamy ruchu. Leżymy, opalamy się, więc idę spalić na siłownię trochę moją kolację. Okej. Poćwiczyłam. Teraz szybko idziemy pod prysznic i jedziemy do Estepony, bo wczoraj w nocy przylecieli nasi znajomi, więc idziemy się z nimi spotkać, połazić po plaży i coś zjeść znowu. <laughs> Pewnie tak.
Czekamy teraz na jedzonko, ale wyszłam zobaczyć na tą plażę. Zobaczcie. W ogóle plaża jest bardzo ładna. Czyściutki piasek. Zobaczcie, jak ładnie. I od razu po jedzonku można sobie skoczyć na opalanie. Dobra, jak zjemy, przejdziemy się wszyscy po plaży. Nie wiem, czy słychać ten szum fal, ale słuchajcie, jak to relaksuje. Ja wiem, że się tak zachwycam. Ja wiem, ja wiem. <laughs> Ja wiem.
It was very effortless.
I look this